Kto lepiej narysuje, ten otrzyma nagrodę. Właśnie taki challenge czeka na Was dzisiaj na multi do Food. Witamy i miłego oglądania! No i proszę, rysuję tylko jedną ręką. A ja dwoma. Juhu! A ja całkiem bez rąk, to straszne. Jeszcze nie wiadomo, jaka niespodzianka nas czeka. Racja, to przecież challenge rysunkowy. Spodoba Wam się dzisiejsza nagroda, ponieważ są to chipsy! I to nie byle jakie, to ogromna paczka Pringles. I jak? Wow! Jest gigantyczna. Te chipsy muszą być naprawdę dobre. O tak, są naprawdę ogromne, ale żeby je zdobyć, trzeba narysować. A więc do dzieła! Chcę te chipsy, bo jestem bardzo głodny. Mam nawet niecny plan. Te chipsy będą moje! Dobra, dosyć wygłupów. Bierzmy się do pracy. Najpierw musimy pozbyć się konkurencji. Już wiem, co zrobię z Lucy. Pomoże mi w tym moja stara skarpeta. I jak teraz zamierzasz rysować? Co zrobiłeś? I jak ja mam teraz pracować? <laughs> Wiem. To nie fair. Z tobą też za chwilę się rozprawię. Gotowe? Teraz na pewno wygram. Pozostaje mi tylko spokojnie rysować Pringles. Na pewno dam radę. No zdejmij to! Jeśli tego nie zdejmiesz, to ja sama to zrobię. Właśnie tak. I co? Zdjęłaś? Czas się kończy. Gotowi pokazać rysunki? Nie, nie gotowi. Niestety będziecie musieli, bo skończył się już czas.
It's time.
Ja mam wszystko gotowe. Emma nie da rady pokazać rysunku. Pomogę. Co to za bohomas?
Mamma mia!
Lucy, a gdzie jest jakiś normalny rysunek?
What the?
Ten nie przejdzie. A co sądzisz o mojej pracy? Wow, Zak, zaskoczyłeś mnie. Hurra, wygrałem! Wszyscy myślą, że w środku są chipsy. Ale chipsy ja zostawiłem dla siebie. A do środka puszki wrzuciłem coś zabawnego. Spodoba im się.
Yes!
Zobaczymy, jak zareagują. Czegoś takiego na pewno się nie spodziewają.
Zak, chipsy są twoje. Super! W końcu je zjem. Nie mogę się doczekać. Co to ma być? Gdzie są moje chipsy? Dobrze ci tak. Wygrałeś, bo oszukiwałeś, więc masz za swoje. To okropne. Jesteście gotowi, żeby zobaczyć, jaka fajna nagroda na was czeka? To prawdziwa korona. Odwzorujcie ją dokładnie i będzie wasza. Czas start. Zaczynajcie. Ale super, będę prawdziwą księżniczką. A ja zamieszkam w zamku. Dosyć tego bujania w obłokach. Rysujemy. Racja. Musimy ją przecież narysować. I wtedy korona na pewno będzie moja. O nie, korona będzie moja. Nie wiem, jak rysować koronę.
Okay.
No, ale w sumie i takiej nie potrzebuję. A ja potrzebuję. Dlatego będę walczyć do samego końca. I jeszcze tak, i tak. Co ty robisz? Nie psuj mojego i tak już beznadziejnego rysunku. O nie! Co? Pomogła ci? A jak ja mam wygrać? Wiem! Brokat mnie uratuje. Brokatu nigdy za wiele. I jeszcze trochę. Ej, uważaj! Co? O nie! Ja też pomogłam ci z rysunkiem. A ja mówiłem, żebyś była ostrożniejsza. Czas minął. Pokazujcie rysunki. Starałam się jak mogłam. Oto co mi wyszło. To okropne, nie nadaje się. A co sądzisz o moim? No, twoja praca podoba mi się bardziej. A moja? Co z moim rysunkiem? Jest ekstra! Idealny! Wygrałeś! Ja? Ale ja nie chcę tej korony. Dlaczego miałbym ją chcieć? Skoro wygrałeś, to bierz. I co mam niby z nią zrobić? Jak to co? Trzeba ją założyć na głowę, śmiało. Wow, jaka piękna księżniczka! Co? Dlaczego jestem w sukience? Muszę pilnie wyjść.
Oh.
No i proszę, znowu rysuję bez rąk. A ja mam szczęście, dwie ręce. A ja mam jedną. No nie jest źle. Gotowi na kolejne wyzwanie?
Yeah.
Proszę bardzo. Nagrodą jest paletka z cieniami. Zaczynajcie rysować. Czas start.
Chcę wygrać. Muszę rysować ustami. Co? Jak mam rysować?
Aha.
Wiem. Co ty robisz? Odbiłam swój makijaż na kartce. Całkiem fajnie wyszło.
Yeah.
Coś mi wpadło do buta. Muszę to wyjąć. I tu, i tu, i ten wezmę. Aha, mamy tu złodzieja. Dam ci nauczkę. Myślę, że żuk jej się raczej nie spodoba. Gotowe, to był zwykły kamyk. A, co to za żuk? Pomóżcie mi. A, to jakiś potwór. A masz, insekcie. A masz, a masz. Myślę, że go załatwiłam. Nie będzie nam już przeszkadzał. To dziwne. On się w ogóle nie rusza. On jest plastikowy. A ja się nabrałam. No w końcu zauważyłaś. Myślałem, że nigdy się nie połapiesz. To niesprawiedliwe. Wydaje mi się, że wymyśliłam sposób na szybkie narysowanie paletki. Wszystko, czego potrzebuję, to moje palce. To nie paletka, to jakiś bohomas. Jestem geniuszem. Dobra, geniusze. Czas minął. Pokażcie rysunki.
Please stop.
Spójrz. Co sądzisz o moim dziele? Jest nijakie. A moje? Co z moim rysunkiem? Jestem geniuszem?
You lose.
Nie, to jakieś okropieństwo. A mój? To całkiem inna sprawa. Bardzo mi się podoba. Super, paletka jest moja. Tak, paletka jest twoja. Już ci ją daję. Ojej, przepraszam, to był wypadek. O nie! Zaraz się tu wszyscy udusimy. Teraz ten pył wszędzie lata. Tak śmiesznie wyglądamy. Naprawdę, jak klauni z cyrku. Przepraszam. Wszystko w porządku, to jest nawet zabawne. Zgadzam się. Tym razem nagrodą jest zestaw Happy Meal. Spójrzcie, jaki fajny. A w środku mamy bardzo smaczne frytki. Sama bym je zjadła.
Awesome!
I jeszcze dodatkowy prezent. Popit! Co wy na to? Ale żeby to zdobyć, musicie się postarać. Czas start.
Come on!
Chcę popit, więc muszę idealnie go narysować.
To straszne. W ogóle mi się nie podoba. Dziwny jesteś. Po co to wyrzuciłeś? To nie jest takie trudne do narysowania. Nie, nie udaje mi się. No co tak patrzycie? Wiem, mam pomysł. Zrobię swój własny Happy Meal z papieru. Gotowe. Mój własny zestaw Happy Meal. Nawet nie liczcie, nie oddam go. Wcale go nie chcę. Umiem rysować. Powtarzam to, co robi Suzy. Nie wstyd ci ściągać? Sam powinieneś myśleć, jak to narysować. A póki będziesz się zastanawiał, ja dokończę swój Happy Meal. Myślę, że całkiem nieźle mi wychodzi. Wow! W ogóle nie widać różnicy w stosunku do oryginału. Czas dobiegł końca. Pokażcie, co narysowaliście. Starałam się. Widać, ale nie podoba mi się. Ech. A co sądzisz o moim rysunku? Fu, jest okropny. Niedobrze mi. A ja? Zobacz, co zrobiłam. Emma, to jest niesamowite. Zdecydowanie wygrałaś. Happy Meal jest twój. Ale super! Wreszcie mogę zjeść coś smacznego. Na przykład burgera. Nie tylko burgera. Są też frytki. Ale apetycznie wygląda. Ja też chcę. Chyba wiem, jak wziąć chociaż popyt. Inaczej to po prostu nie fair. Stój! Oddaj to, to jest moje. Au, to bolało. Nie dotykaj mojej nagrody, jest moja. Po raz kolejny nie mam szczęścia. Rysuję jedną ręką.
Okay.
No, ciut lepiej. A ja dwoma ekstra. Teraz czekamy na nagrodę.
Let's go!
Myślę, że czas na kolejny prezent.
Hello.
Tym razem ktoś z was otrzyma prawdziwy hełm kosmiczny. Wow!
Wow!
Ale trzeba go narysować, a czasu jest mało. Więc pospieszcie się do dzieła.
Here we go!
Muszę dostać ten hełm. Już sobie wyobrażam loty w kosmos. Rozmarzyłem się. Muszę szybciej rysować. O nie. Emmie świetnie wychodzi. Muszę się bardziej postarać. Tak trudno rysować bez rąk. Mam pomysł. Trzeba sprawić, by kask był bardziej realistyczny.
Wow! Let's go!
Co oznacza, że sama go założę.
Tak, wyglądasz jak prawdziwy astronauta.
Oh.
Jedyne, czego brakuje do ideału, to wąsy. Dlaczego to zrobiłeś? Nie chcę wąsów. Tak nawet lepiej. Wąsy ci pasują. Ale co my tu gadamy tylko o tobie? Ja też muszę skończyć rysunek.
Good job.
Mam nadzieję, że zdążę coś narysować bez rąk.
Go.
To wygląda okropnie. To nie jest śmieszne. Co to jest? Skąd pochodzi ten promień? To chyba kosmici. Oni mi pomagają, dziękuję.
Wow.
Co? To jest niesprawiedliwe. Wszystko jest sprawiedliwe. Czas minął.
Time.
Pokażcie, co narysowaliście.
Okay.
Zrobiłam maskę astronauty. Co o tym sądzisz?
Oh, baby.
Zwłaszcza te wąsy są kosmiczne.
Hey!
A to mój rysunek.
Okay.
No, lepiej podoba mi się. A spójrz na mój. Wow, to naprawdę wygląda jak kosmos. Myślę, że to oczywiste, że Lucy dziś wygrała. Proszę bardzo, twoja nagroda. Prawdziwy hełm astronauty. Ukradłaś to, o czym marzyłem. Ciekawe, co się stanie, gdy go założę. Porywają mnie! Potrzebujemy pilnej ochrony przed istotami obcymi. Pomóżcie! O tak, lepiej założyć aluminiowe czapki. Jesteśmy bezpieczni. Tym razem nagrodą jest ten ogromny tort. Zobaczcie, jaki jest apetyczny. Cały pokryty pysznym kremem.
Oh, baby.
Jakie to smaczne. Uwielbiam.
What?
Ej, przestań jeść.
Hey!
To jest nasz tort. Nie jest wasz. Kto narysuje go najlepiej, ten go dostanie. A czas ucieka. Jestem głodna. Dlatego z wielką chęcią zjadłabym ten torcik. Myślę, że uda mi się go pięknie narysować.
Yes!
No, wyszło naprawdę dobrze. Dobrze? To jest niesamowite. Wygląda jak prawdziwy. Mogłabym go po prostu zjeść. Ej, Suzy, obudź się, to papierowy tort. Nie powinnaś tego jeść. Co? No nie, zepsułam rysunek. Mnie też całkiem nieźle wychodzi. Jest bardzo podobny do prawdziwego. Naprawdę podobny. Musimy to natychmiast naprawić. Czarna farba mi w tym pomoże. Co ty zrobiłeś? Właśnie zepsułeś rysunek. Jak ci nie wstyd? Chcę wygrać. Czas minął. Pokażcie pracę.
Nie chciałam tego jeść.
What? Hey!
Fu, nadgryziona kartka. A co z moją pracą? Jest ładna? Nie, jest okropna. A mój rysunek został zniszczony. To widać. Cóż, nikomu nie udało się pięknie narysować, więc o wygranej zdecyduje los. Raz, dwa, trzy. Tort zjesz ty. Austin, chodź tu. Ciasto jest twoje. Super, hura, ekstra! Gotowy? Tort naprawdę jest twój. A masz! Hurra, ale fajnie! To walka na torty, super! To jest nawet bardziej zabawne niż myślałem. Mimo wszystko tort jest naprawdę pyszny. Jeszcze więcej takich ekscytujących i fajnych challenge'y znajdziesz tylko na multi do Food. Zaglądaj do nas częściej.